Witajcie, witajcie. Kochani, chciałabym w kolejnym odcinku Wam przedstawić, jak wykonać taki stroik, świecznik, o, na 4 świeczki, w takiej właśnie tutaj już takim gotowym tutaj taką kompozycję. To lecimy po kolei. Co można zrobić? Słuchajcie, przede wszystkim chciałabym na początek Wam pokazać, co może być wykonane, ale będę pokazywać, jak on będzie wyglądał. Możemy włożyć taki świerk, o, taką gałązkę świerku. Gałązka świerku kosztuje 11 zł. Zapraszam do grupy Ale Cacko Dekoracji, gdzie można też nabyć to. Też można taką sobie inną gałązeczkę za 15 zł też zakupić, która na przykład może przez środek lecieć. O. I też gdzieś tutaj uzupełnić, ale dzisiaj chciałam pokazać nie świerk, ale inną roślinkę, która jest też bardzo, bardzo lubiana. I tutaj pokażę na przykładzie wianuszka z ostrokrzewu. O, jest to wianek gotowy. Zapraszam i zachęcam, jest w cenie 20 zł ten wianuszek. Jest na stronie, więc zachęcam też do zakupu. I ten wianuszek pokażę. Będę się starała dzisiaj sporo rzeczy zrobić bez kleju, bo też się Panie pytają, że jak nie mają pistoletu, co z tym zrobić. Więc też pokażę, jak to może być i się w miarę trzymać. Tu sobie już, tu właśnie sobie powyrywam, ale to w trakcie może pokażę. Bo to wszystko można sobie ładnie, też jakby tutaj gdzieś brakowało, wybrać. Więc staramy się włożyć, nie bać się, słuchajcie, w środek. W środek między te 4 świeczuszki wkładamy ten wianuszek. I ładnie go rozkładamy. Ładnie staramy się, o, nawet tu nam się, bo to jest wszystko wciskane, nawet jak nam coś tu się, że tak tutaj rzeknę, popsuje, jak ktoś by powiedział, nic się nam nie popsuło, możemy sobie te dziurki tutaj, gdzieś są braki, możemy sobie poprzekładać. Wyrwać jedną gałązkę i gdzieś poprzekładać w inne miejsce. Mamy taki, o, słuchajcie, zobaczcie, wszystko się fajnie trzyma, mamy tutaj fajnie, fajnie tu zrobiony taką bazę. Bazę w środek, bardzo ładnie, elegancko, zielono, zielono jest. Jak to mówię, nie musi być zawsze świerk. I teraz kolejną rzecz, ale tutaj, jeżeli ktoś by chciał akcencik świąteczny, to mam takie gałązeczki po 5 zł. Tutaj Wam pokażę. O, z takimi szyszkami. Są te gałązki też dostępne, takie większe. Tamte są po 8. Jeszcze są dostępne, słuchajcie. I tutaj, słuchajcie, nie używając kleju, bo to jest na piku, owijamy sobie dokładnie wokół tego. Tu oczywiście trzeba sobie owinąć, bo tu są ten, o, jedno już mamy. Kolejne owijamy.
O, tak ładnie wokół. O, mamy kolejną gałązeczkę. Tu jest taki drucik, więc owijamy kolejną. I to się fajnie będzie trzymać. Trzeba sobie tam dobrze to wszystko przytwierdzić. Ja to tak instruktażowo Wam pokazuję. Troszeczkę trzeba czasu, chwilkę, żeby to było tak dokładniej zrobione, to trzeba sobie ładnie to wszystko owinąć. I tu ostatnia gałązeczka. Jak to mówią, 4 pory roku, na 4 rogach, jak to woli. O, i już mamy kolejną ozdóbkę. Mówię, jak gdzieś tu Wam brakuje, widzicie, czy jakąś dziurkę, która Wam nie pasuje, można tu se gałązeczką się wspomóc. Nic nie trzeba dokupywać, tylko z tego ostrokrzewu możemy sobie jakąś tam nożyczkami przyciąć i gdzieś tu się podeprzeć, żeby to fajnie uzupełnić. I teraz słuchajcie, można sobie bombeczki powkładać, tak? Takie, czy takie większe można sobie bombeczki powkładać. Tu jest błyszcząca, matowa i brokatowa. Ale ja dzisiaj postawiłam na takie jabłuszka. Jabłuszka disco. Jabłuszka disco są, słuchajcie, zaraz Wam pokażę, o, w takich pudełeczkach. Jest 6 sztuk, jest cena promocyjna, były wcześniej droższe, ale teraz jest promocja na nie, 12 zł za 6 sztuk tylko, więc polecam. I jeszcze mam takie ciutkę większe, też Wam od razu pokażę, też jest 6 sztuk, też były droższe, teraz są po 20 zł, jest 6 sztuk. Więc o, i to większe tak wygląda. Tak wygląda, słuchajcie, o. Tak, tak fajnie wygląda. I teraz to mniejsze Wam też jeszcze pokażę, żebyście widzieli. O, też na takiej zawieszce. Te zawieszki ja sobie poobcinałam już, bo tak niekoniecznie tutaj fajnie by wyglądało. I sobie wkładamy, o, tu już jedno z zawieszką nawet pokażę, jak jest. Możemy sobie to tylko tak włożyć, ale też możemy się wspomóc. Jeżeli ktoś chce, będzie chciał, żeby to było bardziej przytwierdzone, możemy sobie to podkleić klejem, tak, do gałązki. Ja tutaj pokażę. O, możemy troszeczkę dać kleju. Jak mówię, też se poradzimy bez, ale jakby ktoś chciał, żeby to było bezpieczniej i trzymało się, o, to możemy tutaj, jeżeli ktoś ma, posiada pistolet, to możemy podkleić klejem. O, i mamy 4 jabłuszka. Na środek, żeby tak nie było łyso, możemy włożyć albo choineczkę, mam takie choineczki, albo choineczkę, o, taką. Choineczki są po 9 zł, albo możemy wsadzić Renifera takiego, o, zobaczcie, jak fajnie będzie wyglądał. Będzie się zasiadł sobie na środeczku. Ale mówię, możemy albo choineczkę, kto już jak woli, albo tutaj reniferka. Reniferka też możemy tu postawić, o, na przykładzie, o, tu choineczkę. Też możemy ptaszka. Ptaszek jest po 12 zł, jest dostępny. Też możemy sobie tu gdzieś ptasiorka takiego, o, gdzieś tu postawić. Mówię, to już też Wasza wyobraźnia, co byście chcieli, tak? Ja tutaj mówię, o, mogę zostawić reniferka, choineczkę na środku, o, i tak fajnie wygląda. Mamy to. I teraz świeczuszki. Przechodzę do świeczek na razie. Świeczki kule. Mogą być też kolory, jak lubicie kolory, mogą być czerwone, srebrne, złote. Możecie w różnych to kolorkach oczywiście zrobić. Słuchajcie, obstawiłam na biel. Może tu zacznę od końca. I teraz słuchajcie, ja już, żeby to szybciej mi poszło, ja zaraz Wam pokażę, jak można zrobić taką wstążeczkę. O, zobaczcie. Zrobiłam taką kokardeczkę ze wstążki brokatowej. Ta wstążeczka jest 12, tak zwana, 12 mm. I zaraz tutaj Wam pokażę. Albo można zrobić taką przykładowo i tu jakąś cyrkonię dołożyć, tak? To jest taka pokazana, o. I teraz ja Wam pokażę, jak można, słuchajcie, przestawię tą kokardkę tu, tak na szybciutko Wam pokażę, jak możemy tego reniferka na razie zestawię dla bezpieczeństwa. Choineczkę sobie też zestawię i pokażę Wam, o, sobie sprawdzamy wielkość wstążeczki. Tu przytnę. Tu już musimy się wspomóc albo jakąś taśmą dwustronną, albo klejem, albo jakimś tu pistoletem, bo niestety pewnych rzeczy możecie sobie zawiązać tradycyjnie, tak? Też tą wstążkę. Więc to też nie jest jakiś tu problem. Ja się wspomogę klejem. O, w ten sposób. Oj, muszę ścisnąć bardziej. O, przyklejamy. I na tym łączeniu ja zrobię taką właśnie kokardeczkę. I też tu robimy, o, coś takiego, takie kółeczko. I teraz podkleimy to kółeczko i przez środek zahaczymy. Przez środeczek tak zahaczymy, żeby powstała nam kokardka. I zaraz ja to przykleję. O!
Na tym łączeniu. I jeszcze zrobimy taką malutki rulonik na środek, żeby to tak było elegancko. Można, ja mówiłam, cyrkonię włożyć czy coś i będzie też ładnie, tak? Więc to już jest, się wspomagamy, no wyobraźnia nasza. Macie, dziewczyny, na pewno taki potencjał, że sobie naprawdę, na pewno byście mnie tutaj nie jedna zaskoczyły czymś fajnym. O, tak na szybko zrobię tu. Oj. Tutaj przetnę klej, bo tu mi się ten, podkleimy klejem i przyczepiamy też to kółeczko, żeby było elegancko. Oczywiście te wszystkie od kleju rzeczy musimy ten. I zobaczcie, i taka kokardeczka wyszła. Na szybko. O. I jest fajnie. I mamy kolejną już. O, to już mówię, możecie sobie w różnych kolorkach to zrobić, jak chcecie. No i moją choineczkę oczywiście dokładam. I słuchajcie, żeby było fajnie, niekoniecznie chcecie palić świeczki, to możemy sobie to owinąć diodami, LEDami. Tu jest 80 takich małych diodek. Niektórzy to LEDami nazywają, nieważne, lampeczki. I se można to fajnie owinąć wokół. Ja Wam pokażę, jak to fajnie się poobija. O. Tutaj się starać. To już musicie sobie dokładnie sami poowijać. Można tą choineczkę też na środku owinąć, tak, żeby miało efekt fajny. Też. To też już zostawiam waszej wyobraźni. To sobie można tu schować. Jest tyle miejsca, że sobie to możemy ładnie schować. Pokażę Wam, o. I to trzeba sobie fajnie, ładnie ułożyć te diody. No. I tu dokładamy czwartą kulę. O. Która jest jeszcze nieobrobiona, jak to mówią, ale to wszystko to są już takie o. O. I teraz pokazuję Wam. Proszę. I tu jeszcze jakby ktoś chciał, na przykład jakiś prezencik można delikatnie włożyć, żeby to troszeczkę jeszcze nadać jakiegoś tutaj wyrazu fajnego. O, zobaczcie. I teraz, żeby klimat był, tak? To jest wszystko sztuczne, ale można fajnymi tutaj pokropić olejkami zapachowymi. Są to fajne olejki zapachowe, naturalne, które są też do nabycia w cenie 9 zł. I tutaj można je no różnie dodać, tak? Tu akurat pokazuję sosnę, jest też lawenda, pomarańcza, są różne, różne zapachy, ale też mam takie, jak to mówią, zapachy Deluxe, bo to są już na bazie takie, jak my lubimy perfumy. Diora, Armaniego, no i tutaj jakieś tu Chanel, Paco Rabanne, więc tutaj fajne są też. I też polecam, ponieważ można je dodawać te aromaty do proszku do prania, jeżeli ktoś jest oczywiście nieuczulony, wlać kilka kropel do wody, tutaj do wiadra z wodą, jak to mówią, umyć podłogę sobie, bardzo fajnie będzie się unosił nam zapach, nasączyć gazik, włożyć to do odkurzaczka, tak, skropić olejkiem wycieraczkę pod drzwiami, jakąś choinkę wyschniętą, no cokolwiek, tak jak tu byśmy nawet chcieli nasz ulubiony zapach, też można pokropić i czy jakiś stół, blat stołu zmyć, no cokolwiek, tak, jeżeli ktoś nie ten. Polecam, ja też na stronę wrzucę, bo jest 10 zapachów, mega zapachów w cenie 9 zł. Więc taki stroiczek mega, zapraszam do grupy Ale Cacko Dekoracje po artykuły i zapraszam na stronę Ale Cacko do obserwowania, bo będzie się działo. Do zobaczenia!